Karolina Kowalkiewicz przed KSW 27, witam, nowy design.
Ja witam.
Twoja rywalka, z którą spotkałaś się wczoraj, akurat byłem blisko i tak bardzo przyjacielsko podeszła. Możesz coś powiedzieć o niej?
Już to mówiłam w każdym wywiadzie. Strasznie miła, sympatyczna dziewczyna. Kilka razy już sobie porozmawiałyśmy. Pod względem sportowym to zawodniczka zdecydowanie stójkowa. Za dużo o niej nie mogę powiedzieć, bo naprawdę jest bardzo niewiele materiałów na jej temat w internecie. No ale z tego co wiem, no to ma dużo osiągnięcia w tych sportach uderzanych, w sportach stójkowych. Jaki ma parter, no tak naprawdę nie wiem. Ostatnią walkę przegrała w parterze przez balachę.
Na początku miałem wrażenie właśnie, że dywizja kobiet zapowiada się tak na coś takiego dużego. W tej chwili w zasadzie cała dywizja kobiet jest oparta na twoim nazwisku, na tym, że posiadasz pas. Czy jesteś tym faktem zawiedziona?
No nie, no nie przesadzajmy.
No nie ma innych kobiet walczących poza tobą, w sensie, jeżeli ty nie walczysz, to nie ma innych kobiet w tym sensie.
Ostatnio przecież była walka kobiet na ostatniej gali.
Jezu, może nie wiem, wiesz co, jestem już trochę zmęczony, także mogło mi się coś... Rzeczywiście.
Nie no, z tego co wiem, to chcą zakontraktować, KSW chce zakontraktować kolejne dziewczyny. No i zobaczymy, mam nadzieję, że to się będzie rozwijało, że może nie na każdej gali, albo na każdej gali chociaż będzie jedna walka kobiet, bo naprawdę jest coraz więcej tych fajnych dziewczyn w Polsce, które fajnie się ruszają, do tego są ładne, co też jest tutaj ważne dla włodarzy KSW, żeby się dziewczyny jakoś prezentowały w ringu.
W kontrakcie to macie.
Nie, tego nie mamy w kontrakcie, ale no to jest, no słyszałam coś takiego, że po prostu woleliby takie ładniejsze dziewczyny niż te mniej urodziwe. Aczkolwiek no nie do końca mi się to podoba, bo bardziej powinni patrzeć na aspekt sportowy.
Agnieszka Niedźwiedź pomagała ci, na twoim Facebooku napisałeś, że dużo tobie pomagała. Sądzisz, że ona ma taki naprawdę potencjał na to, żeby być znaną, dobrą zawodniczką?
Tak, Agnieszka naprawdę jest niesamowita, ona jest młodziutka, ona bardzo krótko trenuje, bo tam około 2 lat. I naprawdę co się spotykamy, bo tam trenujemy, przeważnie się spotykamy przed walkami, jak ja się przygotowuję albo ona, i tam trenujemy ze sobą kilka dni. I każde spotkanie to na mnie zaskakuje, ona tak idzie do przodu i naprawdę w Polsce jest bardzo niedoceniana, jest naprawdę świetną, świetną, bardzo perspektywiczną zawodniczką. I mnie wpędza w kompleksy, bo ma dopiero 19 lat, a już ma rekord 6-0.
Jest z tobą tutaj twój brat, który cały czas gdzieś w hotelu tobie towarzyszy. To jest dla ciebie jakoś istotne, żeby właśnie czuć jakąś taką dodatkową energię. Poza tym, że masz, wiesz, mnóstwo kolegów z klubu.
Nie, znaczy to jest fajne, że mój brat przyjechał, że Dominik przyjechał, to wyszło tak trochę spontanicznie.
On mieszka na co dzień we Francji, więc no naprawdę cieszę się, że tutaj jest.
Mhm. Marcin Lasota niedawno w Cage Warriors, świetne osiągnięcie. Czy dużo tobie pomaga również na treningach?
Tak, no z Marcinem, z BJ-em, bo rzadko nazywamy go po imieniu, mówimy do niego po imieniu, to jest BJ. Z nim trenuję praktycznie od samego początku, zawsze mi pomaga przygotowywać się do walk. Najczęściej z nim trenuję, sparuję. Z nim, z Damianem Szmigielskim, z Dominikiem Szmigielskim. No to są Kevin Nowak, to są chłopaki, z którymi właśnie najczęściej się szykuję do walk.
Mhm. Na materiałach z przygotowań, które były na KSW i ogólnie tak można się raczej domyśleć, że z racji długich włosów jesteś kobietą, więc ten aspekt fizyczności też oczywiście nie jest dla ciebie bez znaczenia. Czy rozważałaś kiedyś, żeby ściąć włosy, bo jednak
Wypluj to w ogóle, ja nie odpowiem na to pytanie, w ogóle <laughs> wykreśl je z listy.
Fu. Czy nie rozważałaś nawet?
Nie, nie ma takiej opcji.
Mhm. Też wcześniej rozmawialiśmy o tym, musisz to wyjaśnić dla twoich fanów, że uwielbiasz Skody. Uwielbiasz Skody.
Tak, bardzo lubię Skody, chłopaki, lecę na Skody.
Dlaczego?
<laughs>
<laughs> Ja mam Skodę.
O, fajnie, fajnie. Nie wiem, podobają mi się po prostu ze wszystkich aut najbardziej lubię Skody, nie wiem dlaczego, wszyscy się ze mnie śmieją, ale naprawdę lubię Skody.
Mhm. Czego tak naprawdę spodziewasz się po swojej rywalce, która kończy walki? Ona rzeczywiście każdą walkę kończy. Nie mówiąc twoim skończeniem też.
Mamy pewną taktykę na walkę. No, mam nadzieję, że mi się uda zrealizować ten plan. No i tyle. No. I mam nadzieję, że to moja ręka powędruje do góry, a nie jej, bo chcą mi odebrać mój pas, tak naprawdę chcą mi go odebrać fizycznie, więc będę o niego walczyć i go tak łatwo nie oddam.
Na koniec ten fakt, który na pewno też poruszałeś w każdym wywiadzie odnośnie tej informacji, że zasłabłaś na jakiejś tam imprezie fitnessowej. Generalnie już jest wszystko za tobą i chyba nie ma specjalnie o czym mówić w tej kwestii.
Nie, to było jakiś czas temu, już doszłam do siebie, także już się czuję dobrze, forma wróciła i mam nadzieję, że jutro będzie ogień.
Dobrze, tego ci życzę w takim razie powodzenia i do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dzięki.